O, dobra, dzisiaj będzie tak na szybko. Chyba to mam, jeszcze się rozpłaszczę tylko. Ja wiem, że pada deszcz, ale muszę umyć te buty, bo chcę wam pokazać, ile i jakie buty zabieram na Camino i dlaczego tyle. Może ich będzie dużo, może ich będzie mało, w każdym razie 3 pary mam do wymycia, także domyślcie się. I nie mówcie mojej żonie, że zabrałem jej ścierki. O, jest raz, dwa i trzecia. Te są w miarę czyste, ale te chyba w ogóle zabiorę teraz na Camino. Ten kolor mi się zupełnie nie podoba, taki zadamski jest. Ja je chyba w ogóle wrzucę do pralki jeszcze przed wyjazdem. Bo jakbyście nie wiedzieli, to wyjeżdżamy teraz 2 razy na Camino portugalskie. Pogoda, jak widzicie, jeszcze się nie wyklarowała, przynajmniej w Polsce. Najbardziej te zielone lubię, bo te zielone mają taki nietypowy kolor, ich nie ma w polskich sklepach, to są te, które gdzieś tam z Niemiec zamówiłem. Jestem najbardziej z nich zadowolony. W sumie były najtańsze z nich. Najgorsze to są te różowe właśnie. One niby to jest jakiś taki czerwony, czerwony, jakoś tam ładnie tak nazwany, ale no, są różowe, no nie ukrywajmy. Dobra, wracamy do biurka. Nie wiem, co tam z tyłu widać. To jest nieważne. Ważne jest to, że umyłem te buty w końcu. Przyniosłem te buty. Zwykle mam 3 pary butów, które tak rotują. Bzz, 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 zamiennie je sobie noszę. Ja je powinienem trochę wytrzeć, bo one są mokre. Tak, ja je wytrę. Ja je wytrę. Zabrałem mojej żonie ścierki, ale trudno. Fajnie, bo miałem okazję od dawna, nie myłem swoich butów w ogóle. Moje buty się tak szybko, ja tak szybko zużywam buty, że czasem one są może ze 2 razy umyte i już mają tak startą podeszwę, że bardziej się nadają do wywalenia niż do umycia, ale cóż, także dobra, są wilgotne. Zresztą na tych na przykład widać zużytą podeszwę, nie wiem, czy to widzicie dobrze, ale podeszwa jest już zjechana właściwie na płasko. Te są najnowsze, te zielone, także pewnie te zabiorę na Camino, tak jak sobie porównuję, albo te czerwone, no zobaczymy, żeby je domęczyć. No, trzy pary butów. Zastanawiacie się pewnie, ile par butów zabrać na Camino, a wiem, że się zastanawiacie, bo ciągle dostaję takie pytania. I nawet wczoraj nasi znajomi, którzy nas odwiedzili tutaj w domu, Ewa z Tomkiem, których pozdrawiam, którzy idą na Camino teraz z nami, pytali, jak to z tymi butami. Ja w ogóle nie potrafiłem udzielić odpowiedzi, dlatego że to jest mega, mega taka indywidualna w ogóle sprawa. Mam trzy pary butów, które rotują, nie? Czyli zamiennie je sobie noszę, żeby się w miarę równo zużywały. To są takie same buty z takim samym dropem w trochę innym kolorze. I niezależnie w jakich ja butach chodzę, to zwykle mam minimum 3 pary tego samego buta, nie? No, zwykle w innych kolorach, bo to tam kupuję gdzieś po promocjach, to jest nieistotne. Zabiorę tym razem, ile ja butów spakuję? Spakuję jedne buty, jedne buty, jedne buty, jedne buty i spakuję swoje klapki. Klapki japonki, których chodzę lata. Główny problem, który się gdzieś tam rodzi w głowach podczas pakowania, to czy zabrać drugą parę butów, nie? Niektórzy zabierają, ja wiem, że jest dużo osób, które zabierają drugą parę butów, nie hejtuję, ale ja jestem za tym, żeby zabierać jak najmniej. Mi się bardzo podobało to, co Ola ostatnio, jak rozmawialiśmy w Warszawie, Ola Karpińska mówiła, twój plecak waży tyle, ile twoje lęki. Czyli jak boisz się na przykład, że nie będzie suszarki do włosów, zabierasz suszarkę do włosów. Jak się boisz, że będzie upał, to zabierasz tubę kremu 50. No i później to się zbiera tak, że ten plecak waży nie 4 kg, tylko waży 14 kg albo i więcej. A to nie jest dobrze i to później potrafi zrujnować nasze Camino. Dlatego ja po prostu, jeżeli coś jest absolutnie stuprocentowo niezbędne, to ja tego nie zabieram. I to są moje na przykład te klapki japonki. Ja je noszę od lat nie wiem ilu, nastu, kilkunastu na pewno. W ogóle to są jakieś takie za 12,99 gdzieś tam kiedyś kupione i doskonale mi się sprawdzają i ich nie zmieniam. I ja mam na przykład dużo takich rzeczy, że jakieś takie drogie, nowe, porządne, które kupuję, ale z drugiej strony na przykład coś tam mam takiego, co noszę 15 lat, bo mi odpowiada. Także ja się bardzo przywiązuję do takich rzeczy, które się u mnie sprawdzają, na przykład jak takie japonki, czy jak to, że noszę właśnie jedną parę butów. Co jak te buty przemokną, tak jak teraz je zmoczyłem, nie? Tam pod tym kranem je umyłem i one są całe mokre, nie nadają się do założenia. I załóżmy, że no w takich butach mokrych ja przychodzę ze szlaku do schroniska i co dalej? A po południu na przykład chcę iść na mszę, chcę iść na zakupy. No nie można tych butów po prysznicu, jak człowiek jest wykąpany, wytrze się tym mięciutkim ręczniczkiem, no to później musi coś założyć na nogi przecież, jak wychodzi na miasto. Chociaż też opowiadałem, że nam się zdarzyło na przykład, że na zakupy na boso poszliśmy. Nie do marketu, nie wchodziliśmy do marketu, ale tak na zakupy z ulicy, po pizzę poszliśmy na boso, ale to nieistotne. Ja wtedy zakładam właśnie japonki i niezależnie od pory roku, chyba że byłaby to zima, to pewnie założyłbym te mokre buty. Ale zwykle jest tak, że jak leje, to w schroniskach no, są te gazety i tam te buty można napakować gazetami. Natomiast gdybym miał drugie buty, to tak, po pierwsze musiałbym je nieść, każda para butów, nawet takich lekkich, sportowych, no to jest tam powiedzmy 400 gram, nie? 300, to takie ultra lekkie, 300, między 300 a 500 gram, pół kilograma. Kolejne, które się nosi. Także dla mnie to jest dużo i te buty są niepotrzebne, dlatego że jeżeli te mi zmokną, a dalej będzie padało, no to będę miał nie jedną parę mokrych butów zaraz, tylko dwie pary mokrych butów i będę miał podwójny problem. Także ja robię wszystko po dojściu do schroniska, jak jest mokro, żeby do tych butów napchać gazet, je jakoś jak najszybciej wysuszyć, a w międzyczasie chodzę sobie w japonkach. I zwykle tak jest, że jak jest jakaś taka nawet nie wiem, suszarka do włosów, albo jakiś grzejnik włączony, albo te gazety, które szybko wyciągają wilgoć, jeżeli je się wymienia tam powiedzmy co pół godziny je się zmienia na suche, to one bardzo szybko wysysają wilgoć z buta. No to wtedy zanim ja się wykąpię, zanim tam sobie odpocznę, zanim ogarnę wszystko w schronisku, to te buty już tak naprawdę nadają się do tego, żeby je założyć na nogi i sobie tam wychodzę, a na drugi dzień to już w ogóle one są zupełnie suche. I nie noszę kompletnie nic więcej z obuwia. Ale na przykład jest jeszcze temat sandałów, czy na przykład puchnącej stopy, nie? Bo jak stopa puchnie, to wtedy czasem to jest większy problem niż to, że te buty są przemoczone, bo jak stopa spuchnie, no to po prostu później każdy krok w takim bucie no, powoduje ból i tam otarcia, pęcherze i tak dalej, robi się duży problem. Teraz na przykład jak szliśmy do Fatimy, no to po drodze Ola na przykład kupowała sobie sandały, bo buty, mimo że kupiła rzeczywiście większe, no ale trafiliśmy na upał, którego się nie spodziewaliśmy, no i mimo że but był półtora rozmiaru większy, no to jak ta stopa spuchła, stopy spuchły, no to trzeba było kupić sandały gdzieś tam po drodze. Natomiast sandały są fatalne do chodzenia, moim zdaniem. Ja wiem, że są miłośnicy sandałów, dla których sandały i skarpety to tam po prostu nie ma nic lepszego i 20 lat chodziłem tak do Częstochowy i było super. Ja to rozumiem i jeżeli komuś to odpowiada, to jak najbardziej. Natomiast moim zdaniem do chodzenia na Camino sandały nie są najlepsze. Można przejść Camino całe, nawet tam 800 czy 1000 kilometrów w sandałach i nic sobie nie zrobić, natomiast ryzyko jakiejś tam kontuzji jest dużo, dużo większe. W sandałach, poza tym wpadają tam kamyczki. Nie, dla mnie to jest fatalne, mi się to nigdy nie sprawdzało, mi się od lat sprawdzają wygodne buty takie biegowe. Jestem z nich zadowolony niezmiennie, tylko no, zmieniam tam sobie modele, nie? Trzeba pamiętać o tym, że jeżeli chodzicie regularnie, czy biegacie regularnie, no to będziecie znali swoją stopę i będziecie wiedzieli, jak ona się zachowuje po 20 czy 30 kilometrach, czy ona puchnie, czy dostajecie jakiś otarć pęcherzy, to wtedy no, te buty trzeba wziąć większe albo trzeba wziąć zupełnie inne. Gorzej jest, jeżeli wyjeżdżacie i tak naprawdę nie znacie swojej stopy. Tam pochodziliście trochę, parę weekendów, gdzieś tam 2-3 miesiące pobujaliście się na spacerek, 5-10 kilometrów, no i wam się wydaje, że buty rozchodzone, że jest wszystko super, a później zakładacie ciężki plecak, zaczynacie iść cały czas, gdzie ta stopa nie nadąża się regenerować i układ ruchu nie nadąża się regenerować, no i wtedy powstają jakieś takie konkretne kontuzje i ta stopa rzeczywiście może spuchnąć i może się okazać, że te wasze super butki wychodzone, takie rozchodzone, przed wyjazdem się kompletnie nie sprawdzą, nie? Najlepsze rozwiązanie na to, żeby jakoś tak ocenić, ile butów i jakie buty w ogóle zabrać, to po prostu się przygotować kilka miesięcy wcześniej do Camino i po prostu zacząć w tym obuwiu chodzić i chodzić podczas różnej pogody, tak jak widzieliście u nas leje, ja dzisiaj też kilkanaście kilometrów sobie przeszedłem, trochę tam pobiegałem, tak jak na Camino, warto w ogóle, to jest w ogóle tak na marginesie, ale warto trenować i wychodzić na spacer podczas każdej pogody, bo na Camino no nie będziecie czekali, jeżeli będzie lało przez 3 dni, to nie będziecie siedzieli w schronisku i czekali na słońce.
tam wyglądali przez okno, nie? Warto w każdej pogodzie chodzić. Jeżeli założyliście sobie w sobotę idę na spacer 20-kilometrowy, no to jak leje, no to trudno, to trzeba się ubrać tak, żeby na tym spacerze jakoś tam było, nie? Jeszcze bardzo ważna sprawa, co chciałem gdzieś tam przy jakiejś okazji powiedzieć, bo ja ciągle mówię tak o butach, o pakowaniu, o tych takich pierdołach, o rzeczach praktycznych. Parę osób mi zarzuciło, że sprowadzam w ogóle Camino do jakiejś takiej wycieczki turystycznej, czy wydarzenia sportowego, bo mówię o tych butach sportowych, o plecakach i tak dalej, to nie o to chodzi. Po prostu ja się nie czuję na siłach, żeby doradzać w kwestiach jakichś takich duchowych. Może znajdę osobę albo jakiegoś kapłana gdzieś po drodze, może więcej o tym będzie z ust innej osoby. Ja się w tym nie czuję, o tym możemy pogadać w drodze, a nie na tych filmach, o tym jest ciężko opowiadać.